Tak wyglądają trasy. Ładnie przygotowane, warunki super. Ahoj, witajcie, z tej strony Wojtek. Ja przyjechałem dzisiaj do Trojanowic po to, żeby właśnie wyskoczyć w końcu na biegówki na Pustevny. Mówię w końcu dlatego, że w zeszłym roku tu mnie w ogóle nie było, z tego względu, że były granice pozamykane, więc nie było takiej możliwości, żeby przyjechać. Natomiast w końcu w tym roku mam taką okazję i sposobność, więc z tego korzystam. No i przede wszystkim również warunki w końcu dopisały. I jak patrzyłem, to wszystkie trasy zostały wyratrakowane, czyli jakieś kilkadziesiąt kilometrów tras. Myślę, że to około będzie 40-50 kilometrów tras biegowych jest na tą chwilę gdzieś przygotowana. A dużo świeżego śniegu ostatnio spadło, więc na pewno dzisiaj warunki będą świetne. No i dalej to już tylko czysta przyjemność śmigania na nartach. A tak jak możecie zobaczyć, to już jest cały parking samochodów, co jest w zasadzie normalne, jeżeli są takie warunki, bo sporo tutaj na narty przyjeżdża i sporo turystów się wybiera. Tym bardziej teraz w tym okresie, gdzie na Pustevnym są lodowe rzeźby, które też Wam pokażę. Więc jest to dodatkowa atrakcja, która przyciąga turystów. Tutaj ten parking jest płatny 100 koron, natomiast znalazłem jakieś pół kilometra poniżej tego parkingu miejsce darmowe, więc zaoszczędziłem tą stówę, a korona to już jest po 0,19, więc jakby nie patrząc, to jakieś 19 zł w kieszeni się udało przeoszczędzić. Oczywiście mógłbym wyjechać wyciągiem na górę, ale w zasadzie też zawsze tutaj wchodzę szlakiem, czyli najkrótszą opcją wejścia. Jest to około jakieś 3 km, więc nie jest to długi dystans, częściowo to pokonuję go na biegówkach, a później jakieś 2 km, może półtorej jest takiego ostrego podejścia do góry. No i to też w sumie tak w formie rozgrzewki traktuję zawsze to wejście na Pustevny, żeby już się później właśnie nie było trzeba jakoś przesadnie rozgrzewać. A uwierzcie mi, że to podejście tutaj na pewno Was rozgrzeje.
No i gdzieś mniej więcej po godzinie drogi dotarłem już na Pustevny i niespodziewanie zrobiła się ładna pogoda. Wchodzi słoneczko. Ja mimo wszystko jeszcze sobie najpierw podskoczę na Norci Horę i Tanecznicę. Tego, że jest to trasa w lesie, ma 5 km ta pętelka. Może jak ją zrobię, to akurat za ten czas się jeszcze lepiej, jeszcze bardziej się rozpogodzi. No i jak będę szedł na Radhoszcz, no to będą ładne przynajmniej widoki. No i oczywiście dziki tłum turystów, a jak to już tu bywa na Pustevnym. A tam z tyłu widać schroniska, które były zaprojektowane przez Duszana Jurkowicza, słowackiego projektanta. On w Polsce zaprojektował cmentarze wojenne z okresu I wojny światowej. Teraz nas nie pamiętam tych schronisków, bo zapomniałem sobie. W każdym razie one zostały w 1899 roku wybudowane. I jedno z nich w 2014 roku w marcu w nocy spłonęło. Nie całkowicie, ale częściowo. No i kilka lat temu odbudowano tą spaloną część tego schroniska. A tak one się prezentują. Też sobie za chwilkę wejdę do środka. No i proszę, widoczki się zrobiły. Bardzo ładne. Myślę, że to w ciągu dnia popuści jeszcze. Na słoneczku cieplutko, przyjemnie. Ja sobie zrobię chwilę przerwy, coś zjem i lecę na pierwszą trasę. No to zaczynamy naszą przygodę z Pustevnym i ruszam na pierwszą pętelkę, która ma 5 km na Norci, Horę i Tanecznicę. Tak wyglądają trasy. Ładnie przygotowane, warunki super. Gdyby nie ten wiatr, to już byłoby w ogóle cudownie, bo słoneczko fajnie grzeje i się bardzo przyjemnie idzie.
Niestety dzisiejsze trasy są dość słabe, nie że przygotowane, ale po prostu tak mało śniegu, że wystają kamienie, patyki, jakieś bruzdy ziemi i po prostu źle się tutaj jeździ. Jak patrzyłem właśnie, to byłem zaskoczony, że dopiero dzisiaj wyratrakowali. Już rozumiem, dlaczego dzisiaj dopiero tu było ratrakowane. Tego śniegu jest tu za mało, więc tutaj dzisiaj sobie nie pojeżdżę chyba za wiele. Muszę iść w inne miejsce, poszukać sobie tam, gdzie tego śniegu jest więcej, bo to żadna przyjemność po kamieniach jeździć i niszczyć sobie narty. No a tak pogoda robi się coraz lepsza, piękniejsza, więc na pewno będę atakował Radhoszcz, na który mam zamiar wejść. No a tak to mniej więcej wygląda. Tu jeszcze tak źle nie jest, ale po drugiej stronie już to rewelacyjnie nie wygląda.
Like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
No to teraz chwila przerwy na zwiedzanie lodowych rzeźb, a później ruszam już na Radhoszcz. Chciałem iść pozwiedzać lodowe rzeźby, ale teraz to już w ogóle są tłumy ludzi i długie kolejki, więc nie wiem, czy mi się to dzisiaj uda. Może spróbuję później, choć już wcześniej mówiłem, że później przyjdę. Tak sobie założyłem. No i jest jeszcze dłuższa kolejka niż była jakąś godzinę temu. Zresztą zobaczcie sami. A ja jeszcze idę zrobić obczajkę, jak to w środku wygląda, jak ta restauracja w środku się prezentuje. Niestety kamerka mi zaparowała w środku, więc nie wiem, czy było coś tam dobrze widać. Natomiast z tego co tak patrząc, no to tamta prawa strona to była odnowiona, a lewa jeszcze w starym stylu, tak jak to dawniej wyglądało. Nic, lecimy na Radhoszcz. Wszędzie tłumy, tłumy, tłumy ludzi, więc trzeba się stąd zabierać. Im szybciej w sumie, tym lepiej. A tu też kolejka, ale nie wiem za czym. Czyli też lodowe rzeźby, jak widzę, podświetlone światełeczkami. Jakieś szmery, bajery. A, trzeba bilet jeszcze kupić. No proszę. Jest i kasa. 50 koron. Ja dotarłem na Radhoszcz, na Radegast i mam nadzieję, że to już ten tłum się skończy i będzie już trochę przyjemniej później jechać niż tutaj. Bo tu zawsze co prawda jest dużo osób, ale nie spodziewałem się, że będzie aż tyle dzisiaj. No ale cóż. Jest na Radegaście pomnik Radegasta. Wymieniam baterię w kamerce i lecę dalej.
Dotarłem na Radhoszcz. Przy dobrej widoczności byłoby stąd widać Jeseniki, czyli wschodnią część Sudetów. Natomiast no dzisiaj akurat pogoda nie jest najlepsza. No cóż, idę się schować za wiatrem, jakaś szybka kanapeczka i herbata i spadam w kierunku Pustevnego, no i później już na dół, na parking.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I
Niestety dalszy zjazd nie ma najmniejszego sensu, bo już są kamienie. Nawet jak chciałem po tym puchu teraz zjeżdżać, to czuję po prostu kamienie. Zresztą narty mam dzisiaj, jak widzę, dość mocno poobdzierane. Tych kamieni było sporo, nie spodziewałem się tak naprawdę, że będą aż takie, że będzie tu aż tak mało śniegu. Myślałem, że po tych opadach warunki będą już bardzo fajne. Też dużo spadło takiego puchu, który po prostu jak się go później ujeździ, to praktycznie nic z niego nie zostaje. Zostaje cienka warstwa jedynie śniegu ubitego. No i brakuje takiego podkładu, takiego faktycznie fajnego podkładu twardego, który by te kamienie przykrył. Bo ja widzę, że mam narty naprawdę dzisiaj. Już nie pamiętam, kiedy tak mocno po prostu poobdzierałem. No i czuję nawet kamienie teraz pod nogami, jak idę. Sami możecie zobaczyć. Same kamulce wystają. I tutaj zjazd w takich warunkach, no, nie byłby bezpieczny, na pewno bym zaraz walczył glebę. Śniegu nie jest za wiele, więc też taka gleba by była mało przyjemna. No nic. Ja póki co muszę się ogarnąć ze sprzętem, pospinać to wszystko, żeby mi się dobrze szło. No i do zobaczenia na dole. A przede mną teraz bardzo fajnie widać maszt na Radhoszcie, na którym byłem. Tym grzbiecikiem tam od tego masztu w lewo wędrowałem. A po prawej stronie Jawornik z wieżą widokową. A tu jest nawet śniegu mniej niż u mnie, bym powiedział. Czyli w okolicach Cieszyna. Albo mniej więcej tyle samo, ale nie więcej. Szczerze powiedziawszy, no nie spodziewałem się tak słabych warunków dzisiaj. Moja wycieczka już dobiega końca. Mogę powiedzieć tyle, że tu jest mniej śniegu niż u nas w Beskidzie Śląskim. No i trzeba poczekać, aż jeszcze coś dopada i ten śnieg się uleży, ubije i będzie porządny podkład, bo miejscami naprawdę jest Nie za ciekawie i to nawet w miejscach tych szczytowych, więc tam, gdzie powinno być już dużo śniegu i wystarczająca ilość, no to się okazuje, że nie było. No i miejscami są kamienie właśnie, trzeba było cię uważać, trochę narty przydarłem. Teraz sobie jeszcze kawałeczek zjechałem, bo była do tego okazja. Natomiast już jestem tu przy swoim miejscu parkingowym. Tu sobie zaparkowałem przy takiej kapliczce, za darmo parking. Troszkę trzeba podejść, ale to jest tylko kawałek. Także więc żegnam się z wami dzisiaj już i do zobaczenia na następnej wycieczce, czy też jakiejś górskiej wyprawie. Na razie, pozdrawiam.